Dobra, teraz idę tam.
Spoko, też z tobą pójdę. Tak razem.
Course.
Czekaj, co one miały? Spektra, spektra. No Jezus, co oni mają takie słabe bronie?
Ty, ja już 8 ludzi zabiłem.
Spektra. No dobrze, ja zabijam trzech.
No.
Sny są zabawne. Jedna mała zmiana i nagle robi się mrocznie.
Dobra, idę z tą spektrą. Spektrą. Paweł, ale prowadzisz. U nich to Dave.
O nie? Jezus. Jestem MVP.
No fajnie. Ja raz byłam, ale się wtedy cieszyłam, miałam takie jej! <laughs>
Ale to zależy, z kim się gra.
Ma tą.
O, idą trzech, idą trzech. Trzech idą.
Wiem, widziałam, jak przychodzi tam. O ty.
Kur... Ale mi się ścina myszka. Chyba słaba bateria jest.
O. Hok.
Głodny jestem, muszę coś zjeść.
Au, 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 au. Mam 4 HP.
No widzę właśnie.
Ale dobra, obiłam ich. Pomogłam jakoś. Czemu pod koniec dał tą? Są tam.
Tak, tak, tak.
Spike podłożony.
Nie! Fuck! <laughs> Za późno zauważyłam, że rzuca to.
Nas porobili.
Oh my godness.
Jezus, serio?
Wow. Poszli gdzieś indziej.
Ej, a ty stoisz? Nie, Tortellini stoi.
Spike podłożony.
Ej, we dwóch wyszli, bo jeden z tam rady nie mógł dawać. Dobra.
Staw czoła strachowi.
Fuck.
Strachu mi.
Został jeden gracz.
Nice.
No.
Zaraz mnie dogonisz, kurde.
Chociaż coś zabiłam tej.
O.
Tortellini wraca Zawka. O, kulka. Ja trochę swojego ulta użyłam źle. Bo myślałam, że ktoś się wychyli, ale się nie wychylił. <laughs>
Masz za ulta w ogóle?
Bomba taka. Pff.
Aha.
Co se biorę na plecy i robię pff. I a X.
Sybierę na plecy.
No, można fajne z nią kombo zrobić, ale ja nie umiem. Sprawdzenie. I są tu.
A. Tutaj.
Czekaj.
Zrobiłem nie ten.
Może iść plecy nam. Ale walnęłam granat. Au.
No. Dobra, chyba tego to ich nie wygramy. Masakra jest. Tutaj Reyna szła. O, proszę.
Aj. Aj, gdyby nie ten, tylko zaczęła strzelać w nią. A.
Reyna jest na tym. Na B.
Naprawdę? Cholera jasna.
No.
Dopiero co tam byłam. F, Oliwia, F. Siema.
Strzela XD.
Przeczekali chwilę. O, idą nam tyły. A my im. Ho, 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 ho.
No, a Sage to zrobi. Wow, zostałaś ty, Oliwia.
No nie wiem, co to.
Co jest 5? Jak to się stało? Jak do tego doszło, nie wiem.
Bo ta Sage głupio zagrała. Ona se wyszła i se tak o, stała se.
O trzech, czterech. Czterech.
Dobra, zabiłam jedną. I na pewno są ten. Obici są. Bo...
Spike leży na B.
O.
Tak.
Tylko że nasi tej... Co?
Tylko my robimy te punkty. Kuźwa, oni mają 2, 5, 5.
No oni umrą. Samo to, że Sage jest głupia. Słyszysz, że za nią biegnie gościu?
To się nie odwraca.
No i ten, on ma pewnie strzelbę. Albo pójdzie na A z nią.
No, idzie na A.
Na pewno idzie. A, jednak nie. <laughs> Z ultem czekał.
Dobra, to było dobre.
To jest chyba jego ult, ale nie wiem.
Chyba tak to się mówi, nie wiem. Mogę skoczyć? Fajnie.
Leży.
Spike leży na B.
Jakim cudem? O, patrz. Sage się...
Został jeden wróg.
Dobra.
Na lewo!
Gdzie lewo?
W tym okienku, o.
A, tam. Ale ich wystrzelałam jak kaczki, widziałeś to? Ulta nie trafiłam, ale to nic.
Dałem to.
<laughs>
Wątpię, że teraz tędy pójdą.
Idą do mnie.
Suczki.
Spike leży na B.
Potrzebuję leczenia, mordo.
Został jeden wróg.
Mordo, wylecz mnie! Halo!
Doskonale.
Leżeć!
Spike na B.
Kapindo, wylecz!
Uhu. Ona cię wyleczy. Ona nie wie, co to prawa, a co to lewa, więc wiesz, tu trochę może być ciężko z wyleczeniem. Są tu. Więc możesz strzelić.
No nie wiesz. Nie wierzę.
Czemu oni podkładają spajka?
Został jeden gracz.
Ja kontra piątka.
No dawaj. Dobrze.